Bajka pod tytułem Owieczka i pasterz. Wszystko zaczęło się dawno, dawno temu. Pewien pasterz miał stado owiec, które bardzo, ale to bardzo kochał. Znał każdą owieczkę, choć miał ich naprawdę dużo. Wiedział, czego każda z nich potrzebowała. Miał przyjaciół, których nazywał prorokami. Prorocy szli na spotkanie z pasterzem w miejsce, gdzie nikogo nie było. Często wspinali się na wysoką górę. Tam bardzo uważnie słuchali tego, co mówił im pasterz. Później wracali i przekazywali wszystko owcom. Jedne owce słuchały, a inne nie. Te, które słuchały, były spokojne, wesołe i miłe dla innych owiec. Dobrze im razem było. Te, które nie słuchały, były również wesołe, ale tylko przez chwilę, bo szybko popadały w tarapaty. Gdy pasterz ich ratował, obiecywały, że już zawsze będą go słuchały. Jednak szybko o wszystkim zapominały. Gdy upłynęło wiele, wiele lat, w małym miasteczku Betlejem narodziło się dzieciątko, które wyrosło na najwspanialszego pasterza. Temu dzieciątku na imię jest Jezus. On jest pasterzem już na zawsze. Od tej pory każdy może przyłączyć się do stada i nauczyć się głosu najlepszego pasterza. Pasterz chce, żebyśmy byli nie tylko szczęśliwi tu na ziemi, ale też już na zawsze w niebie. Co zrobić, żeby stać się Bożą owieczką? Trzeba przyjąć chrzest. A jakim pasterzem jest Pan Jezus? Jest zawsze gotowy, by cię przytulić. A uwierz mi, umie to robić najlepiej na świecie. Coś o tym wiem. Zawsze szepnie ci coś dobrego do uszka, bo widzi w tobie zawsze bardzo dużo, dużo dobrych rzeczy. Możesz mu powiedzieć, czego się boisz.
Razem sobie z każdym lękiem poradzicie. Kocha cię tak samo, kiedy jesteś grzeczny i kiedy grzeczny nie jesteś. Zawsze widzi, jak bardzo się starasz, nawet gdy inni tego nie widzą. On zawsze w każdej sytuacji ci pomoże. Czasami się zdarzy, że owieczka odejdzie od stada i spotka wilki, które nie pozwolą jej wrócić do owieczek, od których odeszła. Wtedy przychodzi pasterz, rozgania wilki i uwalnia owieczkę. Jak nauczyć się słuchać pasterza? Musisz najpierw go poznać, przekonać się, jak fajnie być razem z nim. Wtedy będziesz go słuchać z przyjemnością, tak jak on słucha ciebie. Czas na zabawę. Weź do zabawy mamę, tatę, siostrę albo brata. Pobawcie się w owce i pasterza. Owieczka zawiązuje oczy chustką, obraca się kilka razy. Pasterz staje w wybranym miejscu pokoju. Woła owieczkę cichutko po imieniu. Owieczka musi dojść do pasterza, słuchając jego głosu. Później następuje zmiana. Możecie utrudnić to zadanie, na przykład włączając muzykę. Wtedy pasterz woła owieczkę głośniej. Miłej zabawy i do zobaczenia za tydzień.